Dzisiaj przychodzę do Was z małymi rozkminami na temat nowego serialu o Harrym Potterze w oparciu o nowe rzeczy, które wiemy, o nowości, których się dowiedzieliśmy. Nie, nie będę komentować tych wszelkich pogłosek dotyczących castingów. Dlaczego o castingach nie będę mówić? Dlatego, że dopóki nie ma żadnych potwierdzonych informacji, ogłoszeń studia, to jest to po prostu pic na wodę, to jest gdzieś woda na młyn tych wszystkich hejterów, którzy budują sobie w ten sposób zasięgi i ja czegoś takiego nie lubię uskuteczniać, nie zamierzam uskuteczniać. Jak już zostaną wybrani aktorzy, to możemy wtedy podyskutować. Natomiast rzeczy, o których mogę się wypowiedzieć i o których chcę się wypowiedzieć, to są rzeczy związane z samą produkcją, bo też coraz więcej jakichś konferencji, jakichś wywiadów, wypowiedzi, czy to showrunnerów, czy osób odpowiedzialnych za produkcję. No i mamy kilka takich ciekawostek. Ciekawostka numer 1. Zdjęcia mają ruszyć latem 2025, czyli mamy tę bezpieczną gdzieś tam datę w domyśle 2026 sezon pierwszy, być może 27, zależnie od tego, jak to będą nagrywać, bo tak jak wspominałem jakiś czas temu, mają nagrywać dwa sezony jednocześnie, żeby nie było tej przerwy i żeby dzieciaki im za bardzo nie wydoroślały. Z drugiej strony wiadomo też, że na pewno nie zostali jeszcze wybrani odtwórcy głównych ról. Nadal trwają poszukiwania Harry'ego, Rona i Hermiony, chociaż to jest tak zmienna sytuacja, że na etapie robienia przeze mnie tego filmu mogło już się coś zmienić, natomiast zostało przesłanych ponad 30 tysięcy nagrań castingowych. No i teraz ci specjaliści od castingu po prostu siedzą i przeglądają wszystkie. Mają ponoć już jakieś perełki na oku, ale jeszcze żadna decyzja nie została podjęta. Swoją drogą, jeżeli chodzi o te decyzje castingowe, od razu nasuwa mi się na myśl świetna książka, numer 2 Davida Fenkisa. To jest fikcja. Fikcja opowiadająca o chłopcu, który przegrał z Danem Radcliffe'em walkę o rolę Harry'ego Pottera. Ale to jest tak dająca do myślenia fikcja, że myślę, że warto sobie przeczytać. Natomiast wracając do castingów i do mięcha, nie wiadomo, kiedy one się zakończą, nie wiadomo, jak długo będą one trwały i stąd mój apel do Was, żebyście się po prostu nie dawali porywać tym wszelkim rewelacjom, bo przed Harrym Potterem, przed tymi poprzednimi filmami również cały czas pojawiały się jakieś rewelacje, gdzieś tam przebąkiwano, że Rowan Atkinson, czyli słynny, legendarny Jaś Fasola, miał zagrać Voldemorta. Gdzieś przebąkiwano, że Kate Winslet, czyli ta, która nie zrobiła miejsca Jackowi na drzwiach po katastrofie Titanica, miała zagrać Fleur Delacour. Tak, to są absurdy, które gdzieś tam krążyły, więc nie dajcie się zwieść, nie dajcie się oszukiwać, czekajcie na oficjalne info. Oficjalne info natomiast jest takie, że na 100% w serialu będzie Irytek. To już zapowiadała kiedyś Rowling, twierdząc, że jest to jeden z tych powodów, które zdecydowały o tym, że wyraziła zgodę na zrobienie remake'ów Harry'ego Pottera w formie serialowej, bo chciała zobaczyć wreszcie na ekranie Irytka. No i tutaj twórcy przyznali, że Irytek będzie i że będzie sporo zabawy z nim na korytarzach. Ja oczywiście mam tutaj pewnego rodzaju obawy, jak on zostanie przedstawiony, czy ten film będzie ultrafamilijnym widowiskiem i będziemy mieli do czynienia z jakimś duszkiem pokroju tego, którego widzieliśmy w grach o Harrym Potterze, czyli jakiś niebieski stworek latający z szyderczym, szerokim uśmiechem i paskudnie pewnie wygenerowany przez CGI, czy jednak wymyślą jakiś inny, lepszy, fajniejszy, przyjemniejszy dla oka sposób przedstawienia tej postaci, bo ja od samego początku miałem duże obawy, jeżeli chodzi o przedstawienie Poltergeista i na swój sposób cieszyłem się, że nie było go w dotychczasowych filmach, bo uważam, że bardzo trudno byłoby tego typu postać przedstawić w nich. Kolejna ciekawostka jest taka, i tutaj mamy naprawdę dużą bombę, mianowicie zapowiedziano, że Hogwart pozostanie taki, jaki był. Nie zamierzają twórcy ingerować w te miejsca, które są kultowe, nie zamierzają ich zmieniać, natomiast zamierzają je zdecydowanie rozszerzyć. I tutaj pojawił się przykład pokoju nauczycielskiego jako jednej z lokacji, jednego z pomieszczeń, które zostanie pokazane w serialu o Harrym Potterze. I teraz najdłuższa moja rozkmina, a w zasadzie nie powinna to być niespodzianka, bo zastanawialiśmy się jeszcze niedawno temu, jak ten Hogwart będzie wyglądał i w ogóle jak ten serial będzie się odnosił do filmów o Harrym Potterze. Bo czysto teoretycznie, skoro mówimy o remake'u, to powinniśmy mieć do czynienia z zupełnie nową opowieścią, z zupełnie nowym osadzeniem tego świata, w związku z czym teoretycznie ten Hogwart powinien być zbudowany na nowo, ten Hogwart powinien być zupełnie innym miejscem od tego, które mogliśmy oglądać na wielkim ekranie. Podobnie jak muzyka, tak samo i logo. Tyle, że w przypadku tak wielkiej marki jak Harry Potter, marki, która ma na swoim koncie oczywiście rzeszę produktów licencjonowanych z charakterystycznym napisem Harry Potter i marki, która ma również parki tematyczne, w których możemy odwiedzać miejsca znane z filmów, czy to przejść przez ulicę Pokątną, czy to trafić do Hogsmeade, czy nawet zobaczyć zamek, w zależności od miejsca, w którym się znajdziemy, możemy na własne oczy zobaczyć miejsca, które widzieliśmy w filmach. I tych parków rozrywki jest coraz więcej, bo w samych Stanach Zjednoczonych są już chyba dwa. Słyszałem, że w Japonii chyba też jest, nie wiem, czy tam gdzieś jeszcze powstaje, natomiast sporo takich planów na ekspansję tego było, na ekspansję Wizarding World, więc dla mnie cały czas ciekawostką było, w jaki sposób twórcy podejdą do serialu, bo tworząc zupełnie nowe uniwersum w oparciu o książki J.K. Rowling, tworząc zupełnie nowe miejsca, lokacje, scenografię, musieliby się liczyć z tym, że one nie będą współgrały, nie będą spójne z tym, co do tej pory zostało przedstawione. I wtedy mielibyśmy do czynienia z pewnego rodzaju paradoksem, gdzie te istniejące parki albo musiałyby się rozszerzyć i zaprezentować nam drugą wersję Hogwartu spójną z serialem, albo też pozostałyby na zawsze oddane temu pierwowzorowi. Z drugiej strony, choć rozumiem działania finansowe i rozumiem działania marketingowe, że opłacało się zostawić ten Hogwart w niezmienionej formie, bo to z jednej strony jest nie tylko odniesienie się do znanych kultowych miejsc i granie na sentymentach na pełnej, ale co istotne, jest to też olbrzymia oszczędność pieniędzy, bo nie trzeba na nowo budować tych makiet, nie trzeba na nowo tego wszystkiego stawiać, projektować. Można wykorzystać to, co znajduje się w Leavesden Studios, czyli tam, gdzie mamy Muzeum Harry'ego Pottera, The Making of Harry Potter pod Londynem w Watford, mamy również do czynienia z kolejnymi halami, na których cały czas się nagrywa produkcje filmowe, serialowe i tam będzie realizowany serial o Harrym Potterze, więc łatwo się domyślić, że wiele z tych elementów planu Harry'ego Pottera po prostu znajdzie tam zastosowanie. Ale zła strona tego medalu wygląda tak, że będziemy mieli do czynienia tak naprawdę z nieudolną kopią, bo jakikolwiek by ten serial nie był, jakkolwiek ja mu życzę, by był najlepszy, żeby był wierny, żeby był fantastyczną ekranizacją siedmioksięgu o Harrym Potterze, to jednak on zawsze będzie traktowany jako coś gorszego od filmów. Przynajmniej przez nasze pokolenie, przez to pokolenie dorastające z Harrym, przez to pokolenie, które chodziło do kina na te kultowe już filmy. I w związku z tym ta konkurencja będzie tutaj nie do wygrania. I jeżeli jeszcze wepchniemy w to te wszystkie znane scenografie, dorzućmy jeszcze do tego muzykę Johna Williamsa, choćby fragmentaryczną, jakieś nuty, to będziemy mieli do czynienia z tym samym Hogwartem, tyle że bez bohaterów, których kochamy, bo ci kultowi aktorzy, którzy odegrali już te swoje role, zostaną zastąpieni przez innych. A wiemy, że tego typu zastępstwa nigdy, albo przynajmniej przeważnie w większości przypadków, nie są zbyt dobrze odbierane, więc wyobraźmy sobie teraz Hogwart wyglądający jak Hogwart znany nam z filmów, muzykę podobną, logo to samo, a zamiast Harry'ego Dana Radcliffe'a wchodzi jakiś inny chłopiec. To będzie dziwne doświadczenie. Dlatego ja uważam, że mogło być lepszym rozwiązaniem jednak postawienie na coś nowego i stworzenie własnej wersji Hogwartu, co też sugerowały na swój sposób, ale też nie wykluczały doniesienia dotyczące tego, że twórcy serialowi są ściśle związani z twórcami gry Dziedzictwo Hogwartu 2. Bo przyjrzyjmy się tamtemu Hogwartowi. Tamten Hogwart w zasadzie jest bardzo podobny do tego filmowego, ale mocno rozszerzył ten filmowy. I ja cały czas będę podkreślał, że stawiam na to, że twórcy serialów wykorzystają te projekty z dziedzictwa Hogwartu, bo po co tworzyć coś zupełnie nowego od zera, jeżeli mają coś, co się już w jakimś stopniu zapisało w kulturze masowej, czyli te lokacje stworzone na potrzeby właśnie tamtej gry. Niby Hogwart ten sam, niby klimat dokładnie taki sam, a jednak wnętrza, kolejne pomieszczenia, kolejne korytarze tak inne, że sprawiające wrażenie dużej, naprawdę dużej świeżości. I wierzę, że to jest ten kierunek, w jakim oni podążą, czyli Hogwart taki sam, a jednak zupełnie inny, przynajmniej w większości przypadków. Co ma być, to będzie, a jak już będzie, to trzeba się z tym zmierzyć. A wy napiszcie, w którym tomie Harry'ego Pottera i kto wypowiedział te słowa. Tymczasem trzymajcie się. Hej!